Dla wszystkich cierpiących karków, które wysyłają do Was sygnał SOS, mam przygotowaną niespodziankę. Bierzemy dwie piłki tenisowe, wkładamy do skarpety i to jest nasze narzędzie. Mogą być piłeczki wytenisowane, mogą być piłeczki nowe, nieważne. Mają być dwie. Albo od razu już dostępne na rynku piłeczki silikonowe, dwie takie piłeczki zrośnięte. Co możecie zrobić, kiedy po powrocie z pracy wracacie i po prostu czujecie, że tutaj Wam coś zdrętwiało, że jest niefajnie, albo na przykład obudzicie się rano i czujecie, że coś mi wlazło w kark, albo ktoś Was wkurzy w pracy i czujecie takie pulsujące napięcie, jakąś sztywność w ramionach, albo między łopatkami, czy ramiona Wam opadają, albo może w ciągu dnia zauważycie, że Wasze ramiona idą do góry za bardzo, że brakuje Wam oddechu i potrzebujecie po prostu zrzucić to napięcie z dnia, no to mam dla Was ratunek. Do tego zadania potrzebujecie własnego ciała, piłeczek i ściany. Nie musicie przeznaczać na to nie wiadomo jakiego czasu, wystarczy 5 minut, a naprawdę poczujecie różnicę. Nie musicie mi wierzyć, wystarczy, że to zrobicie. Uwaga, lecimy. Wkładamy piłki sprawnym ruchem <laughs> między łopatki. Przyciskamy nasze ciało do piłeczek, opieramy się tak naprawdę o nie, no tak spokojnie. I napieramy ciężarem swojego ciała na piłeczki. I na razie sobie delikatnie się tak trochę miziamy, tak jakbyśmy chcieli wgnieść te piłeczki w ciało. Głowa najlepiej niech będzie skierowana do przodu. I teraz opieramy się. Im mocniej się oprzemy o piłeczki, tym większym ciężarem, tym większą siłą będziemy działać na piłeczki, tym głębiej wejdziemy w ciało. Można sobie zamknąć oczy i teraz będziemy robić takie mini przysiady. Opieramy się mocno o piłeczki i robimy przysiady. Najlepiej sobie włosy związać, ubrać koszulkę taką przylegającą do ciała i luźniutko robimy sobie po prostu, proszę bardzo, nic trudnego, mini przysiady. Możemy głowę oprzeć i lecimy góra, dół, góra, dół, aż tutaj jesteśmy. Piłeczki są przy karku, przy potylicy. Możemy się na chwilę zatrzymać, podnieść sobie na przykład ręce do góry albo zrobić taki, wygiąć sobie plecy, otworzyć łopatki i tam między tymi łopatkami są pochowane skarby, które nie są nam potrzebne. I tak jakby nas te piłeczki chciały podrapać. Możemy się pokręcić na boki, puścić luźno ramiona, pooddychać spokojnie.
O, i tutaj cały kark. Cały ten odcinek, o tutaj, tutaj, od kości wystającej aż tutaj do tego dołka w potylicy. Można sobie to pięknie rozmasować. Możemy poprzekładać sobie głowę w jedną stronę, w drugą stronę i po prostu jesteśmy delikatnie opuszczeni na nogach, taki mini przysiad albo takie delikatne przysiady, góra, dół, góra, dół. I piłeczka jest jak wałeczek. To jest taki ruch. To jest coś takiego. Taki ruch. Jeśli uznasz, że te 5 minut ma jakieś znaczenie dla Twojego ciała, jeśli jest Ci choćby odrobinę lepiej, proszę zostaw komentarz, możesz do mnie napisać wiadomość prywatną, jeśli masz jakieś pytania dodatkowe i proszę podziel się tym wideo z tym, kto może tego potrzebować.